Pętla śmierci. W tym roku mija dokładnie dekada, odkąd media głównego nurtu zainteresowały się tą sprawą, a politycy zaczęli pchać łapska w świat motocyklistów. Dziś chciałbym wam przypomnieć, czym była pętla śmierci. Jeśli jesteście motocyklistami, którzy pamiętają gumę turbo, to z pewnością znacie temat. A tym, których codzienna dobranocka ominęła, objaśnię to zjawisko. Między innymi przyjrzymy się także interpelacji polityków złożonej w tej sprawie do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. A na samym końcu pokuszę się o własną opinię w tej sprawie. A więc czym jest lub była pętla śmierci? Niesamowicie prosta i cholernie skuteczna aż nadto. Była to linka ze stalowej plecionki, którą przytwierdzało się na stałe do kierownicy motocykla, a na drugiej jej końcu robiło się pętlę przypominającą pętlę szubienicy. Całe to ustrojstwo miało za zadanie nie dopuścić do kalectwa po przeżytym wypadku motocyklowym. I muszę przyznać, że mogło być to bardzo skuteczne, gdyż masa motocykla i nawet niewielka prędkość mogła doprowadzić do uduszenia lub w skrajnych przypadkach do odcięcia głowy. W okolicy dwa tysiące czternastego roku media głównego nurtu zainteresowały się sprawą na tyle, że aż do dzieła wkroczyli politycy, a dokładnie poseł Józef Lassota oraz posłanka Lidia Gądek, i wystosowali interpelację w tej sprawie do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. Pozwólcie, że w tym momencie przytoczę wam jej treść. Interpelacja o numerze dwadzieścia osiem czterdzieści jeden cztery do Ministerstwa Spraw Wewnętrznych w sprawie motocyklistów ze stalową linką na szyi. Szanowny Panie Ministrze, z policyjnych statystyk z ostatnich lat wynika, że rocznie w wypadkach motocyklowych poniosło śmierć około dwustu pięćdziesięciu osób. Sytuacja w roku dwa tysiące trzynastym znacznie się poprawiła, gdyż śmierć poniosło tylko sto pięćdziesięciu motocyklistów. Głównie są to ludzie młodzi, a główną przyczyną wypadków była nadmierna prędkość. Jednocześnie pojawiają się informacje, że zdarzają się sytuacje, gdzie motocykliści zakładają na szyję pętlę śmierci z linki stalowej, której drugi koniec przymocowany jest do elementu motocykla, do rurki kierownicy. Praktykując ten proceder nazywają ją pętlą śmierci, a chodzi podobno o to, aby w razie wypadku ponieść śmierć na miejscu, a nie zostać kaleką. Ponadto taka jazda ma podnieść poziom adrenaliny, co ma uczynić jazdę bardziej atrakcyjną. Trudno nawet wyobrazić sobie ocenę takiego zachowania. A jeśli faktycznie ma to miejsce, to oczywiście jest to świadome igranie z samobójczą śmiercią. Wprawdzie nie ma przepisu zabraniającego takiego zachowania, ale kłóci się to z zasadą obowiązku zapinania pasów bezpieczeństwa w samochodzie. Jeśli więc takie zachowanie występuje, to wydaje się, że konsekwencją powinien pojawić się przepis zabraniający takich praktyk. W związku z powyższym pytanie do pana ministra. Czy znane są przypadki jazdy motocyklem z pętlą śmierci na szyi?
Czy zdarzały się śmiertelne wypadki motocyklistów, w których ponieśli oni śmierć spowodowaną pętlą śmierci? Czy widzi pan minister potrzebę uregulowania ustawowego zakazu stosowania pętli śmierci przez motocyklistów? Więc sprawdźmy, jak do ów zapytania ustosunkowało się ministerstwo. Szanowny Panie Marszałku, w nawiązaniu do pisma z dnia piątego września dwa tysiące czternastego roku dotyczącego interpelacji posłów na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej pana Józefa Lasoty i pani Lidii Gątek w sprawie motocyklistów ze stalowymi linkami na szyi, uprzejmie informuję, że z danych Komendy Głównej Policji wynika, iż w ciągu ostatnich pięciu lat policja odnotowała tylko jeden śmiertelny wypadek motocyklisty, w którym zgon został spowodowany tak zwaną pętlą śmierci. Zdarzenie to miało miejsce na terenie miasta stołecznego Warszawa. Należy w tym miejscu podkreślić, iż we wskazanym okresie funkcjonariusze policji nie odnotowali innego przypadku kierowania motocyklem przez osobę z założoną stalową linką na szyi. Wobec powyższego, z uwagi na incydentalny charakter wskazanego zachowania, nie zachodzi potrzeba dokonania zmian w obowiązującym ustawodawstwie. Z wyrażami szacunku Grzegorz Karpiński. Więc tak, moi drodzy, wygląda kwestia pętli śmierci zwanej żartobliwie pępowiną. Jak już wcześniej wspomniałem, na sam koniec pokuszę się o własny komentarz. Więc jeśli masz rodzinę, za którą jesteś odpowiedzialny, masz rodziców, którzy każdego dnia czekają, aż wpadniesz do nich na herbatę i z wizytą, a mimo wszystko odstawiasz takie numery po to, aby twoje jaja wśród kumpli zrobiły się większe, to jesteś po prostu frajer pompka i totalne dno. Ale nikt nie powinien mieć prawa zabraniać ci być frajerem z własnego wyboru. I na to zgody nie ma. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć w następnym odcinku.